Nie był w stanie dołączyć do sesji, błąd. Matchmaking został anulowany. Julia, który już level?
Nadal 115, a co?
Uff, to dobrze.
Zaraz być 116.
To nie dobrze. Marcel.
Przecież ty masz 121.
No właśnie.
Dobra. Zobaczymy, jak będzie ogólnie wyglądać ten For Honor.
Na razie nie kupię go, nie ma szans.
Ja za bardzo chyba też.
Nie kupię go, nie wkręcił
Jak miał być, tak nie jest.
nie wkręca mnie jakoś.
Niepodobnie. O, jeszcze mamy bota teraz. Fajnie.
Szczerze, nawet mi się tak średnio go chce go wygrać, ale coś nowego.
Wiesz, ja teraz z niego nagrywam, zrobię dwa odcinki, wystarczy. Pokazanie. Grasz samurajem? Nie.
Jawohl, my fear.
O, mamy samych tych szybkich. Plus SI nie wiem, kim gra.
Ten, co się wyświetla.
Tak?
Tak. Ale loading screeny musiał naprawić, bo to jest git. Dobra, biegniemy na punkt C.
No to pójdę na C.
I
Później pewnie przejmiemy na A, nie?
później ciśniemy Julię.
Nie, no nie bądź taki.
Ciśniemy.
Dobra, lecimy na A.
Dobra, to ja idę prawą stroną.
Nie tu.
Dobra, nie widział, nie widział.
Idzie, idzie za tobą, idzie.
Idzie?
Idzie. Chodź, chodź, chodź. Dojedziemy go od razu. Dobra, dojedziemy.
Przejmuję E.
Dobra. Lecimy z nim. O! Zobacz na tego. On odbija tą tarczą wszystkich? Nie i ciebie?
O Jezu. Ulta stanowi. Dobra,
Wow! Co mnie tak bije?
On nas pojechał?
No. Co to było? Jaki finish? Oderwał mi głowę.
No, finiszy masz pod QA.
QE? Okej. Okay.
Ja te emotki masz pod FG.
To akurat wiem, wiesz?
Szczerze, ta gra jest naprawdę trudna. A przy tym pasjonująca. Nie no, bo wiesz, masz takie coś, że bardziej ci się chce grać, bo jest trudna, chcesz się nauczyć tego, nie? Właśnie, dobija się osoby czym też QE, czy...
Tak, QE dobijasz.
No.
Znaczy, finishera tylko możesz wykonać. Jezu, ten koleś to jest jakaś patola, nie?
Dobra, low HP, dobra.
Dobra, nie żyje.
Dobra, kiedy ja sobie pobić to. Jezu. Właśnie, co znowu mi się szary ekran zrobił? Sorry.
Dobra, spróbuję A przejąć. Grasz jeszcze? Jezu!
Cały czas, wiesz? Gram.
Nie, bo mówię, że szary ekran ci zrobił.
Nie, szary mi się ekran zrobił, wiesz, że zmęczony albo coś takiego był, nie?
Uciekam, uciekam, uciekam. To jest ten koleś z tarczą, spierdzielam.
Dobra, jakby co mamy ustawione minionki. Szarża minionki, szarża.
No nie, no dwóch!
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Ale fajnie podskoczył mój, o kurde. To było spoko.
Dobra, zabity. Teraz ten duży z tarczą.
A, na B się nie mogę healować, spoko. Biegnę na C.
Tarczę rozwalam. Boże, rzeźnicze. Dobra, zabiłem go. Odbiegam szybko.
Ale wygrywamy na razie to.
No nie, ten spoko mi rozwalił go. No, na razie wygrywamy, ale nie tak bardzo, wiesz? Nie ma takiej różnicy, jak mieliśmy. Jak na pierwszej rozgrywce. Trzeba by to A przejąć.
No, biegnę na A właśnie.
Wow, szarżę. Ucieknę. Fuck, nie ucieknę.
Przyznam szczerze, ta szarża... Znaczy nie wiem, czy to jest szarża, no to jest ta moc jakby, nie?
O Jezu. Spadłem!
Zrobienie. Ta reczka.
Mam low HP.
Dobra, 800 punktów, całkiem, całkiem.
Jezu, ja to przeżyłem!
Co?
Ja to przeżyłem, nie wierzę. Ja to przeżyłem. O człowiek.
Jestem pierwszy w tabeli, rozumiesz to?
To fajnie. Ja nie wiem, jakim cudem to przeżyłem, ale dobra. Mam najmniej zgonów z was wszystkich. O, B utraciliśmy.
Nie też nie. No tak, jest to. Cofują się, dobra.
No i się wpieprzył ten koleś, co w niehonorowy pojedynek, no. No Jezu, no, co za down, no. Walnął, wpierdzielił się w niehonorowy pojedynek i wywala. Honorowy pojedynek był 1 na 1, który wygrywałem, a ten menda głupia się wpierdzieliła. Down. Zero honoru.
Że wypchnął mnie jakimś... No, bić mnie!
Zero honoru.
Nasz team mnie chyba nie lubi, bo mnie bije. Jeszcze mi trutką zatruła. Ej, bo nam C przejęli, wiesz?
Panowie, bo... No właśnie nie wiem, czy wy jesteście tacy ślepi, czy co, ja biegnę właśnie tu.
Nie, ja zauważyłem, że C przejęli, że mnie koleś ten goni jeszcze, który przejął, wiesz? Dobra, zabiję.
Jestem na A.
Zamknę, żeby nie mogli wleźć.
No i teraz zabijać ich.
Ładnie.
Zabijać.
Wow! No, zabijać, wiesz?
Kurna, ach, stracili morale, odzyskali morale, niedobrze.
Biegną za mną, jakby co. Nie, idą na górę.
Ja tutaj boty niszczę, coś próbuję.
Idą na przejęcie punktu tego, C.
Dobra, spoko. Ścigam, kurna, jednego kolesia.
Chodź tu! O, dobra, pomogę. Dobra. Ten starczy.
Dobra, z tarczą padł.
Ja jestem na potencjale, człowiek.
Dobra.
Ładnie.
Zabiłem.
Trzech nie żyje, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Tu pilnuję, jakby co.
Gdzie jest ten ostatni down?
To ja mam za czwórkę. Jakby co będą mieli gorsze ataki tutaj. Jakby co będę ci krzyczał, bo ja jestem na C. Tutaj czekam na tamtego ostatniego, wiesz?
O Jezu, nie mów, że się mogą teraz respić, bo się zdenerwuję.
Mogą? Zrespili się, tak.
Kurwanckiego, no. Come on, no. Dawać, chodź tu na B. O, widzę tam kolesiowi trzeba pomóc. No biegnę do ciebie, chłopie.
Kurde, nie trafiłem tym. Fuck. Dobra, lecę, lecę, lecę. No, biją mnie, biją. Starczy. Dobra, zabiłem.
O Jezu, nie! Kurna, no, był na tym. Ja nie żyję.
Tak? Lecę, lecę, lecę.
Tak. Ale ja się mogę zrespić, nie? Ale... Jakby co, to możecie mnie zrespić.
Kurde, finisza mi zrobił.
Dobra, ja się odradzam.
Dobra, odradzaj się szybko. Ty, bo za chwilę my się nie będziemy mogli odradzać.
Oj, mam. No i będzie wtedy wyrównanie. Stań do walki, dobra. Ale już zaraz im nie będą mogli. Stracą 100 punktów za chwilę. No.
Dobra.
Znowu stań do walki.
Ale jest wyrównany mecz, zauważ to, nie?
O, to jest ciekawy meczyk.
Czekaj, mogę już...
No chodź tu.
Brawo, jest. Celowałem.
O kurwa. No ja nie żyję. 3 na 1, nie fajnie było. A przez chwilę był... To jest najgorsze, że jest ten taki fair pojedynek. Wali, nawalacie sobie, fajnie się śmieją tego. No i jest 4 do 2.
Tarczą. Au! Dobra, dobra, dobra. Ja próbuję jakoś tak podejść tak, żeby oni...
3, 3, 2.
Dobra, wskrzeszenie.
1, 3.
Fuck. Ja jestem tam.
4, 1. Tamten jeden wtedy został, kurde. No.
I mnie zrzucił.
Samemu to ja tego na pewno nie ogram, wiesz? Dobra, kogoś uratowałem, wiesz?
4-2. 4-1.
Kogoś uratowałem i padłem od botów, nie?
To nie wbiegaj w nich.
Nie, chciałem z tym... Darkwood.
W końcu przegrana.
No, ale całkiem, całkiem już był meczyk, nie? Talent pogromca dostałem. I wzór jakiś tam.